Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali sieci w łodzi. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty, prosimy Cię, przyjdź i napełnij nas swoim światłem i mocą. Daj nam poznać i zrozumieć, co chcesz nam dzisiaj powiedzieć. A Ty, Maryjo, nasza Matko, która jest jeszcze z nami w tej kopii cudownego obrazu, ochraniaj to słowo w nas. Niech ono idzie przez Twoje ręce do naszych serc. Niech je przemienia i ochraniaj, niech nic nie zniweczy tego słowa. Niech ono wyda właściwy owoc we właściwym czasie. Kto może, niech siądzie. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam piękną rzecz. Jezus sobie przychodzi koło jeziora Galilejskiego. To jezioro ma trzy nazwy. Jezioro Galilejskie, Jezioro Genezaret albo Morze Tyberiadzkie. Ma takie trzy nazwy. I to było miejsce, w którym Jezus nauczał. To było miejsce takie stałego pobytu Jezusa. I idzie. I najpierw widzi Andrzeja i Piotra. I mówi proste słowa. Oni zarzucali sieć. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Jest niesamowite słowa. Oni natychmiast zostawili sieć i poszli za nim. Zostawili, nawet nie ustawiali tam. Jakie to było niesamowite słowo. Co Jezus musiał mieć w tym swoim słowie, że tak trafiło do ich serca. I znowu dwóch braci następnych, kawałek dalej. Tylko że tu jest napisane, że mieli jeszcze ojca i mieli łódź. Tamci nie mieli łodzi, czyli prawdopodobnie wynajmowali łódź. Natomiast Andrzej, Jakub i Jan mieli łódź i ojciec i naprawiali sieci. I też, co ciekawego, Jezus Powołał, a oni natychmiast zostawili sieć i poszli za Jezusem. Tutaj jest kluczowe słowo natychmiast. Taką moc ma słowo. Zobaczmy, Słowo Boże. Po co On ich powołał? Powołał do tego, żeby głosili. I mamy dzisiaj niesamowite słowa. Piękna rzecz. To jest to, co dzisiaj słyszeliśmy w pierwszym dzisiejszym czytaniu, należy do kerygmatu, czyli do tego, co apostołowie głosili i rodzili wiarę w sercach ludzi. Jeżeli ustami swymi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, co się stanie? Osiągniesz zbawienie. Prosta recepta, jeszcze raz powtórzę. Jeśli ustami swymi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie. Niesamowite. Żaden, kto w Niego uwierzy, nie będzie zawstydzony. I podsumowując to wszystko, przepiękne słowa, tu jeszcze jedne są, bo ponieważ to jest bardzo bogate, my nie mamy czasu, żeby to dokładnie analizować, ale przeto wiara rodzi się z tego, co się słyszy, tym zaś, co się słyszy, jest słowo Jezusa. Kochani, najcenniejszy skarb twój i mój to jest wiara. Skąd ona się rodzi? Ze słuchania Słowa Bożego. I teraz o co chodzi? Byśmy wiedzieli, co słuchamy i kogo słuchamy. Bo to, co słuchamy, nas kształtuje. Jeżeli słuchamy lewackich mediów, no to będziemy myśleć tak, jak te media nas programują. Jeżeli słuchamy jakiś, wiemy kogo, nie będę tutaj przytaczał nazwisk, będziemy tak samo myśleć. A kiedy słuchamy Słowo Boże, żywe Słowo Boże, to wtedy to rodzi w sercach wiarę. Ostatnie rekolekcje kapłańskie mieliśmy z siostrą Bridge McKenna we wrześniu tego roku w Brennej, w diecezji katowickiej. I siostra powiedziała dla nas, do nas kapłanów: waszym zadaniem nie jest ratowanie świata od efektu cieplarnianego. Żadna ekologia to nie jest nasze zadanie, od tego ktoś inny. Naszym zadaniem jest głoszenie słowa, by rodzić w sercach wiarę. I uwaga, jak z tą wiarą jest? My się możemy cieszyć, że tutaj ta wiara jest w naszej wspólnocie. I to jest piękne, ale tak dzisiaj mi przyszło na lekcjach religii. Nasi młodzi pójdą do szkoły średniej i tam spotkają się ze strasznym, no dosłownie hejtem. W jednej ze szkół, nie powiem w jakim mieście, nie powiem gdzie, szkół średnich, 6 osób tylko chodzi na religię. Pozostali nie chodzą. I pani nauczycielka jednego z przedmiotów zaczęła dyskryminować i ośmieszać tych, którzy chodzą, szydzić z nich.
Kto to teraz wierzy w Boga? Kompromitować w oczach innych ludzi i ośmieszać. I teraz ci nasi młodzi pójdą w takie środowisko. Ludzi niewierzących, szyderców, którzy no co, no będą szydzić z wiary. I pytanie, co się z nimi stanie? Czy mają na tyle mocną wiarę, żeby to przetrwać i ją zachować? Czy po prostu ją odrzucą, odrzucą Pana Jezusa, wejdą w świat grzechu, świat zła? I myślę, że na to pytanie powinien sobie każdy odpowiedzieć. I nie ma innej opcji, jeżeli chcemy mieć wiarę jak słuchanie Słowa Bożego. To jest, moi drodzy, klucz. To jest najważniejsze. Moi drodzy, nasza parafia jest niewielka, ale szczególna. Dlaczego szczególna? Dlatego, moi drodzy, że tutaj płynie bardzo dużo modlitwy. Nie wiem, czy jest parafia w naszej diecezji, która ma tyle margaretek. Na pewno te margaretki są rozsiane, ale najwięcej jest u nas. Jeżeli jedziemy na ogólnopolskie spotkanie margaretek, jest tylko nasza parafia. Rodzice modlą się za dzieci. Są pomocnicy Maryi, którzy modlą się w intencjach Matki Bożej. To jest, kochani, potężna moc. My sobie nie zdajemy z tego sprawy, bo my żyjemy normalnie w naszej codzienności, nie? My żyjemy w codzienności i nam się wydaje, że co to nic dziwnego, no co to, że ja tu przychodzę i się modlę na różańcu, że adoruję Pana Jezusa. Kochani, świat ciemności doskonale wie, jakie tu idzie zagrożenie. To jest potężne źródło mocy dla Kościoła. Jeżeli ludzie trwają przed Najświętszym Sakramentem, modlą się na różańcu, jeżeli ludzie się modlą, jeżeli ludzie się modlą za kapłanów, a jest tu bardzo dużo margaretek i to jest, kochani, niesamowite. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale tak jest. To zły będzie zrobił wszystko, żeby to zniszczyć. Czego doświadczamy, jak wiecie. I teraz pytanie, co będzie silniejsze? Kto będzie silniejszy? I teraz rozumiem, dlaczego mamy ten obraz, dlaczego Maryja do nas przyszła. Aby nas umocnić. Aby dać nam siłę i moc, byśmy w dobrym wytrwali. Kochani, słowo na dzisiaj. Niesamowite. Prosiliśmy Matkę Bożą, żeby nam wskazała słowo i przyszło nam słowo z dzienniczka świętej Faustyny. Prosiłam dziś Pana, aby raczył mnie pouczyć o życiu wewnętrznym, bo sama z siebie nic rozumieć, ani pomyśleć doskonałego nie mogę. I powiedział mi Pan, Byłem twoim mistrzem, jestem i będę. Staraj się, aby serce twoje upodobniło się do pokornego i cichego serca mojego. Nie upominaj się nigdy o swoje prawa. Wszystko, co cię spotyka, znoś z wielkim pokojem i cierpliwością. Nie broń się, gdy całe zawstydzenie będzie spadać na ciebie niewinnie. Pozwól triumfować innym. Nie przestań być dobrą, gdy spostrzeżysz, że nadużywają dobroci twojej. Gdy będzie potrzeba, ja sam upomnę się za tobą. Bądź wdzięczna za najdrobniejszą łaskę moją, bo ta wdzięczność zniewala mnie do udzielania ci nowych łask. Kochani, niesamowite słowa. Jeszcze raz to przeczytam. I myślę, że to nam daje odpowiedź na pewne pytania. To daje nam siłę. I to nie jest przypadek, kochani. To jest wszystko, Pan Bóg nam pewne rzeczy daje. Bóg mówi przez wydarzenia i słowa. Jeszcze raz, byłem Twoim mistrzem, jestem i będę. Staraj się, by serce Twoje upodobniło się do pokornego i cichego serca mojego. Więc wiemy, co mamy czynić i o co się starać, żeby być pokornym i cichym. Kolejna rzecz. Nie upominaj się nigdy o swoje prawa. Wszystko, co cię spotyka, znoś z wielkim pokojem i cierpliwością. Nie broń się, gdy całe zawstydzenie będzie spadać na ciebie niewinnie. Pozwól triumfować innym. Nie przestań być dobrą, gdy spostrzeżesz, że nadużywają dobroci twojej, a gdy będzie potrzeba, ja sam upomnę się za tobą. Kochani, Bóg nas wzywa do tego. Przychodzą nowe czasy. Przychodzi wielkie prześladowanie Kościoła. To już widzimy, co się dzieje. Można bezkarnie nas poniewierać, można bezkarnie szykanować uczniów w szkołach średnich. Po prostu ze względu na religię można bezkarnie. Dziecko co powie? No, nie powie tego do dyrektora, bo go zniszczą, bo nauczyciel się na nim zemści. W środowisku będzie przegrany. Nie wiemy, co będzie dalej, co dalej wymyślą, ale wiemy jedno, że Bóg będzie bronił swoich dzieci i Maryja będzie broniła swoich dzieci. Kochani, Rosjanie na Ukrainie niszczą infrastrukturę krytyczną, czyli co? Elektrownię i system dostarczania energii. To jest logika. Po co mają rozwalać całe miasta? Jeżeli zniszczą elektrownię i ciepłownię, no to wtedy ludzie sami wymrą. Nie będzie wody, będzie zaraza, będzie głód.
Co robi zły duch? Uderza w takie ośrodki. Uderza tam, gdzie jest żywa wiara. Uderza tam, gdzie ludzie się modlą. Po co? Byśmy zobojętnieli. Byśmy sobie powiedzieli, nie warto być dobrym, po co ja się mam męczyć, po co? To i tak nie ma sensu. A Pan Bóg mówi, nie bój się, ja jestem z tobą. Ja ci dam pokój, jakiego świat dać ci nie może. Ja ci dam moc, ja ci dam siłę, ty przy mnie będziesz bezpieczny. Ja cię uzdrowię wszelkiej depresji, z wszelkich uzależnień, wszystko ci zabiorę, tylko bądź mi posłuszny. Kochaj mnie i ufaj całym sercem. Kochani, żegnamy Maryję dzisiaj. Trudne to jest, powiem szczerze. Tak fajnie było dla mnie jako księdza, że ja mogłem być tutaj cały czas, byłem razem z nią i z Jezusem. To jest naprawdę mocne doświadczenie. Ale kochani, Jezus nie powiedział, że będzie fajnie. Jest coś takiego, niektórzy księża głoszą tak zwane gospel prosperity. Czyli jeżeli się modlisz, jeżeli uwielbiasz Pana Boga, to znaczy, że wszystko ci się musi powodzić. Że musisz mieć sukces, że twoja firma będzie mieć sukces, że ty będziesz miał zdrowie, a jeżeli nie masz zdrowia, nie masz sukcesu, to firma, to znaczy, że coś z twoją modlitwą jest nie tak. Są tacy. Nie wierzcie im. Maryja powiedziała Bernadecie Soubirous, nie obiecuję ci szczęścia na ziemi. Tu nie ma pełni. Tu na świecie się nie zrealizujesz, bo twoje miejsce nie jest tu. Twoje miejsce jest gdzie indziej, ty nie jesteś z tego świata. Dlatego cały świat nawet nie zaspokoi twoich potrzeb. Tu jest czas walki, czas konfrontacji. Ale my jesteśmy zwycięzcami, kiedy jesteśmy z Nim i z nią. Więc trwajmy, kochani, i niech jej niepokalane serce i Jego najświętsze serce prowadzą nas, naszą parafię do nieba. Amen.